Wiganna, jesteśmy dzisiaj na Warsaw Fashion Day. Powiedz, przyjęłaś zaproszenie jako gość?
Tak, jestem gościem, ale z przyjemnością byłabym również modelką, bo mam na sobie przepiękną suknię Piotra Ciepała. Jestem z niej bardzo dumna i bardzo żałuję, że nie idę w pokazie. No ale może następnym razem.
No, wygląda rzeczywiście przepięknie. Krój, kolor.
Hollywood. Tylko myślę, że z czerwonym dywanem mogłaby się trochę zlać, <laughs> bo jest czerwona.
Powiedz, jesteś, bo wspierasz charytatywnie?
Zdecydowanie zawsze. Wszystkie akcje charytatywne, które mają słuszny cel, jak najbardziej zawsze wspieram i popieram.
No powiedz, czy lubisz występować jako w roli modelki, bo na co dzień zajmujesz się stylizacjami. Czy to jest dla ciebie jakiś taki fan?
To znaczy od tego zaczęło moje się całe życie artystyczne, od tego, że byłam modelką, byłam też modelką w programie telewizyjnym, potem już byłam prowadzącą program telewizyjny i tak dalej, i tak dalej. Ale rzeczywiście będąc studentką była to bardzo dobra forma dorobienia do smętnej, że tak powiem, studenckiej, no, życia studenckiego. Także zdecydowanie bycie modelką wtedy było trochę hobby, ale jednak pozwalało na przetrwanie.
Jako stylistka powiedz, co nam teraz polecisz na wiosnę? Na czym się skupić? Bo mamy teraz wyprzedaże w sklepach i czym swoje oko skusić?
Ja myślę, że jak zwykle bogatą kolorystyką. Zawsze na wiosnę pojawiają się takie kolory jakby wymieszane z mlekiem. To są wszelkie pastele, blady róż, pudrowy, piękne pistacje, kamel, karmel. Natomiast hitem tego sezonu będzie kolor szafirowy. Jest bardzo dużo tego szafiru. Szafir to inaczej haber, inaczej electric blue, piękny, nasycony, niebieski z pogranicza granatu, też nazywany kobaltem czasami, zależy od odcienia. Ale rzeczywiście jest to taki hit, bo każdy projektant, każda kolekcja ma coś habrowego. Mam nadzieję, że dzisiaj też ktoś ma coś habrowego.
Mamy nowy rok, powiedz, jakie masz plany związane z tym rokiem?
No ja hołduję zasadom, że życie jest piękne i ludzie są dobrzy i mam nadzieję, że w tym roku też mnie nie zawiedzie właśnie to i że będzie pięknie, tak jak ostatnio, i że będą mnie otaczali tylko dobrzy, sympatyczni ludzie, którzy mi dobrze życzą, bo ja globalnie urodziłam się zadowolona z życia i też życzę ludziom dobrze.
Wobec tego, tego ci życzymy i życzymy sobie wszystkim.
Tak, dziękuję bardzo.